Miasto Konin realizuje obecnie kilka projektów dzięki środkom pozyskanym z funduszy norweskich. Jednym z nich jest projekt Zielonych Korytarzy Miejskich. Całkowita wartość tego zadania wynosi prawie dziesięć milionów złotych. Podczas konferencji Klimatyczny Konin Zielono-niebieska infrastruktura w praktyce, która odbyła się w Akademii Nauk Stosowanych, nie tylko przedstawiono założenia projektu, ale także rozmawiano o rozwiązaniach stosowanych przez Norwegów.
Ta konferencja ma przede wszystkim podsumować projekt, który, który realizujemy, finansowany z funduszy norweskich. To jest taki projekt za około dziesięć milionów złotych. On polega na y, między innymi zazielenieniu Placu Wolności na Wyspie Pociejewo, przygotowanie i, i realizacja parku zdrojowego, y, stworzenie w niektórych miejscach miasta takich małych parków kieszonkowych, odkostkowanie pewnych części miasta. Y, I ten projekt jest częścią też innych projektów, które też w tym duchu robimy, bo na przykład też z funduszy norweskich mamy inne projekty dotyczące zazielenienia miasta. No, no i też mamy projekt, który polega na przygotowaniu pewnych dokumentów, takich jak strategia zarządzania zielenią w mieście i standardy zieleni, czyli takie wytyczne dla jednostek miejskich, dla spółek, dla miasta, dla spółdzielni, jak opiekować się tą zielenią, aby ona w jak najlepszym stopniu w mieście się odnalazła.
Zielona energia to przyszłość. Dyskusje na ten temat trwają już od dłuższego czasu. Ważne, żeby od teorii przejść jednak do praktyki i wdrażać odpowiednie rozwiązania, podkreślają uczestnicy konferencji.
To jest niezwykle ważne, byśmy już weszli w ten proces nie tylko edukacji, ale także zmiany naszych miast, które dostosują je do życia w dużo wyższej temperaturze, przeciągających się suszach, takich okresach, które mogliśmy bardzo dobrze odczuwać minionego lata. Znaczy jest tak, że temperatury wysokie będą z nami coraz częściej, będą z nami coraz dłużej i musimy się zastanowić, jak się chronić przed żarem, który leje się z nieba. Więc coraz więcej zieleni w tym mieście, zatrzymywanie wody w mieście, deszczówki, wody opadowej jest dzisiaj koniecznością i cieszę się bardzo, że Konin zaczyna realizować ten projekt z funduszy norweskich i przy udziale własnych środków, bo to jest niezwykle ważne, by już dzisiaj zacząć te problemy po prostu rozwiązywać i te projekty wdrażać.
Sprawami klimatu coraz bardziej zainteresowani są młodzi ludzie. Również oni wzięli licznie udział w konferencji.
To młodzi dzisiaj są tą siłą, która napędza nas do działania, bo to oni domagają się zmian w podejściu do myślenia do naszego życia przede wszystkim. To oni mówią bardzo dużo o klimacie, o zmianach klimatu i to oni domagają się, byśmy chronili planetę. Więc chwała młodym, dobrze, że dzisiaj tyle młodych osób na sali. Liczę na to, że zaczną przyprowadzać też swoje koleżanki, swoich kolegów, bo no, to młodym musimy zostawić planetę względnie do życia.
Projekt Zielonych Korytarzy Miejskich ma zostać zrealizowany do końca kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pierwsze efekty na ulicach Konina będzie można zobaczyć jeszcze w tym roku.